Witam panowie, inwestorzy i handlowcy. Dziękujemy, że nas obserwujesz. Drogi widzu, uprzejmie prosimy o polubienie. Twoje kciuki w górę są bardzo ważne dla rozpowszechniania kanału GURU.Markets. Porównamy aktualne podstawowe wskaźniki spółki BigCommerce Holdings, ticker BIGC. Ta recenzja została przeprowadzona na podstawie aktualnych informacji na dzień 7 sierpnia 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma BigCommerce Holdings Inc. należy do podkategorii Delivery. W analizie bierze udział 57 firm, co jest wynikiem bardzo reprezentatywnym. Zaczynamy od podsumowania informacji o firmie. W razie potrzeby możesz wstrzymać wideo. Proponujemy dokładniej rozważyć każdy parametr firmy. Do bazy z klasyfikacją tickerów możesz przejść, korzystając z linku w przypiętym komentarzu. Uprzejmie proszę o rozpowszechnienie analizy bezpieczeństwa w swojej sieci społecznościowej. Dziękujemy za ponowną wiadomość i inną pomoc, to wszystko jest dla nas bardzo ważne. Cóż, przyjaciele, zaczynajmy. Kapitalizacja rynkowa spółki BigCommerce Holdings wynosi 0,46 miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 2,387 miliardów dolarów. BigCommerce Holdings ma udział na poziomie 0,19%. To jedna z bardzo małych firm w tej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na 0,02 miliarda dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi 478 miliardów dolarów. BigCommerce Holdings stanowi udział 0,05%. Porównując udziały zajmowane przez wymianę i wartość księgową, zobaczymy, co następuje. Zajęty udział BigCommerce Holdings Inc. w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi 0,19%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 0,05%, czyli o 74% mniej niż udział wartości wymiennej. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej podkategorii.
Źle, minus 1 punkt. Końcowa ocena firmy BigCommerce Holdings zostanie zademonstrowana na końcu filmu. Proszę obejrzeć logikę analizy do końca. Dług organizacji wynosi 0,307 miliarda dolarów. Dług do wartości księgowej wynosi 1535% kapitałów własnych. Ocena na podstawie poziomu zadłużenia spółki, bardzo zła, minus 2 punkty. Bilans wartości rynkowej spółki do jej zysku wynosi 0. Średnia dla podkategorii wynosi 32,1 i jest gorsza niż dla podkategorii. Ocena relacji ceny akcji do zysku na tle spółek z podkategorii. Bardzo źle, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 41 milionów dolarów. Przewidywane zyski na kolejne 12 miesięcy nie są znane, co jest bardzo niekorzystne dla perspektyw spółki. Ocena prognozowanych przyszłych wskaźników zysków na tle spółek danej podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Wskaźnik wartości firmy do przychodów wynosi 1,4. Średnia w podkategorii wynosi 2,2 i jest o 36% niższa niż w podkategorii. Ocena rynkowego wskaźnika ceny do przychodu w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 320 milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe 12 miesięcy nie są znane, co jest bardzo niekorzystne w stosunku do ceny firmy. Ocenę szacowanego przyszłego wskaźnika sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Marża wynosi minus 12,7%, przy średniej dla podkategorii 6,8%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 19,4%. Ocena marży sprzedaży na tle wskaźników firm w podkategorii akceptowalna, minus 0,5 punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 0,05%, czyli o 163% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten odzwierciedla rozbieżność pomiędzy wartością wymienną przedsiębiorstwa BigCommerce Holdings Inc., prawdopodobnie w kierunku niedoszacowania. Kwota kapitału rynkowego na każdego pracownika firmy wynosi 346 tysięcy dolarów.
A dla podkategorii 897 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi 61,4%. Oszacowanie wysokości kapitału zakładowego przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Kwota zysku na pracownika wynosi 0 tysięcy dolarów. Ze średnią w podkategorii 27,9 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 100%. Oszacowanie zysku przypadającego na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Tolerowane, minus 0,5 punktu. Wielkość sprzedaży na pracownika organizacji wynosi 245 tysięcy dolarów. W podkategorii znajduje się 412 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 68%. Oszacowanie sprzedaży na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Tolerowane, minus 0,5 punktu. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi 15,6%, przy średniej dla podkategorii 5,2%. Jest to wskaźnik krótkiego ściśnięcia. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 24% BigCommerce Holdings. Natomiast dla podkategorii poziom ten wynosi 39%. Technicznie rzecz biorąc, papiery wartościowe podkategorii są notowane wyżej niż akcje spółki BigCommerce Holdings. Porównanie zmian cen akcji spółki BigCommerce Holdings i akcje podkategorii. Przekonamy się, że za 12 miesięcy akcje BigCommerce Holdings Inc. wykazał dynamikę minus 51,3%. Wobec dynamiki cen w podkategorii minus 14,8%. To oczywiście o niczym nie świadczy, ale trzeba wziąć pod uwagę ten fakt. Uprzejmie proszę, zanim pokażę łączny wynik. Zostaw swoją ocenę akcji spółki BigCommerce Holdings Inc. w komentarzu poniżej. Twoje odpowiedzi w komentarzach znacznie pomagają w rozpowszechnianiu kanału GURU.Markets. Wynik ogólny, minus 5,5 na 10 punktów. Średnia suma dla podkategorii, 0,1 punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko na rynek jako całość, widać, że średni wynik dla całego rynku to 0,3 punktu.
Wobec wyniku minus 5,5 punktu od BigCommerce Holdings Inc. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dla Państwa dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte publicznie przez system informacyjno-odniesienia GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy firmy BigCommerce Holdings GURU.Markets. Otwórz zamówienie, ponieważ BigCommerce Holdings, jedna z najbardziej przewartościowanych spółek w podkategorii. Musimy Ci przypomnieć, 3 sierpnia 2024 roku. Opublikowaliśmy zamówienie, ticker JMIA. System informacyjny i referencyjny GURU.Markets, podjęto decyzję w sprawie niniejszego zamówienia. Zamknij zamówienie. Ostateczny zysk wyniósł 54,3%. Dziękuję widzom za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Jesteście najfajniejszą publicznością na całej planecie.